Cześć, jestem pan Jajo i...
No a, ale nie, pokażę ci jaki. Ja, a ja jestem mister Czarne Jajo.
Dobra, jestem pan Jajo i jesteśmy dzisiaj faktycznie jaj... jajkami.
Jajkami, no jajkami jesteś.
No jajkami jesteśmy. Co to za pies tu lata?
No.
Po pierwsze głowa psa lata, dobra, mam to gdzieś. I jesteśmy jajkami, które też chcą mieć jakieś przygody. Trzeba zasubskrybować, dać łapę i coś jeszcze tam. I napisać coś.
No czekaj, no ale chodź już do tamtych portalów, gdzie one są.
Ta, tu są portale, do którego najpierw?
Do tego! A nie, do tego najpierw.
Do pierwszego. Chodź. No, tu chodź.
No chodź. Ale nie mam tego portalu.
A, no to musisz sobie zbierać. No to dobra, to idziemy najpierw do tego. Jak będę sam przynajmniej, to pokażę te, które ja mam.
No. No.
O Jezu, gdzie my jesteś? Co to jest za ryba wielka? Jajo. Piękna.
Ej, jak my wysoko skaczemy!
No, jesteśmy mocnymi jajkami.
Widzisz to? Tak, musimy.
Ta.
Ale jak my mamy teraz to przejść?
Ale jajko!
No czekaj, ja muszę tutaj... My musimy tutaj pójść.
Jajko. Jajko.
Jak my mamy w ogóle to przejść? To jest bardzo ciemno.
E, no nie wiem. No wła... Gdzie ty jesteś?
No, no,
A tu, dobra. Jesteś ciemniejszy.
no. Co?
Jesteś ciemniejszy. Dobra, let's go, let's go.
My jesteśmy mniejsi, prawda?
Dobra, to co robimy teraz?
Musimy teraz tutaj pójść.
A nie możemy robić tutaj tej, w tej grze co chcemy?
Mm, możemy.
No to chodź.
Ej, tam jest... Wiem, czemu tu jest ta drabinka, no bo... O nie!
Chodź.
Już nie utknąłem.
Tu się chyba wychodzi.
Gdzie wychodzi?
Tu chodź.
No nie mogę.
O, tu jest, tu widzę światło.
No, tam jest światło.
Widzę więcej światła, jednak nic nie mówiłem. No o Jezu, armata.
Ja też tam widzę światło. No nie.
Jaka armata.
Widziałeś, że tam nie ma światła już?
Nie skacz na tej armacie, bo ja się boję coś, że wylądujemy w lawie. Chodź. O nie, tu trzeba skakać.
No czekaj, no to, no to patrz na mnie, czy... Patrz na mnie. Na tej ar...
O nie.
Ale patrz szybko na mnie.
No, patrzę. Wow!
Jestem tutaj. O, tu jest jajko.
A zobacz. Jajko tam jest. Zjadłeś jajko.
No. No zjadłem.
Ty zjadłeś siebie. Dobra, pa, bo ja wychodzę.
No ale chodź do tamtej armaty.
Nie, pa, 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 pa.
A ja jestem...
Pa, pa.
A ja jest tutaj jestem.
A ja jestem... Gdzie, gdzie jestem?
A ja tutaj już to przyszedłem.
Eee, bo ty wróciłeś na spawn.
Tak.
Ale poczekaj, bo ja już wiem, jak stąd wyjść.
Jak?
Zobacz, tu się wychodzi.
Gdzie wychodzi? Tutaj?
No, tu się wychodzi. Ja coś czuję, że niedługo wyjdę stąd, o, w tym sposobem. Ale może chyba jednak nie.
<gasps> Wyjdzie wyjście.
Gdzie?
Tu jest wyjście. Wyjście, wolność. Nie.
Wolności nie. A ja kiedyś poszedłem na wolność.
Poczuję wolność.
Ja kiedyś byłem na wolności.
Jestem na wolności. Wolność.
Nie da się na tą wolność.
O nie.
No nie, no nie da się na wolność skoczyć.
Na wolność.
Czekaj, trzeba z tego, a może z tamtego grzybka trzeba skoczyć na tą wolność.
No tak, z takiego osiemdziesiąt miliardów metrów trzeba.
Mhm. Z tego grzybka da się skoczyć.
Dobra, respawn daję. Dobra, następny portal.
No.
A czekaj, coiny.
Kolejny, gdzie kolejny? Wiem, ty jesteś tym niebieskim jajem. Dzień dobry, to ja, czarn... jestem mister Czarny Jajo, widziałeś mnie?
Tak.
Ja też muszę zbierać te hajsy.
Dobra, musiałem sobie poprawić coś. Dobra, e, zobacz.
A jak ty ruszasz?
No chodź.
A pokaż, jak ruszasz kamerą.
No chodź. Zobacz obrazek.
No, idę zobaczyć. Ale nie, nie wiem, gdzie ty jesteś. A, tu jesteś.
Zobacz, to jest anatomia jajka.
To tam czarna połowa to ja.
Nie, czarna połowa to jest e, nic. To jest, to są kości.
Mhm.
Dobra, chodź. Piękne mam nogi.
Teraz do tego portalu.
Tego?
No.
Dobra. I co tu jest?
Chodź.
Liście!
No, ui.
Wii!
O, to, to.
O, co to?
Jajko tu jest!
Jajko!
Jajko! Zjadłem jajko!
Au. Dobre. Dobra, idziemy, chodź.
No, pyszne. Wiem, do którego, do tego.
Tu?
No, tu.
No to ty prowadzisz.
No, ja prowadzę.
A ja świecę.
Chodź. Teraz do tego musimy.
No to prowadź, ziomuś.
No, prowadzę, prowadzę, prowadzę. Wiem, że to na pewno tu. Boże, co to niby ma być?
No nie wiem, ale to schody.
Da się... No, schody. Juhu!
Wii! Wii!
Schodzimy.
Szkoda, że trzeba schodzić.
Fynio, wiesz, że tutaj się trzeba znaleźć ten sam portal, co tam był?
Jestem pan jajko.
Panie Jajo, wiesz, że trzeba znaleźć tamten... Tu trzeba znaleźć tamten sam portal, co tam był.
No.
Naprawdę.
O nie, my jesteśmy tu.
O nie. No my tu jesteśmy znowu, ale tutaj nie da się pójść na wolność.
Da się, przecież tu jest ten portal jeden.
No, tu jest ten portal jeden. Ale teraz nie ma wolności.
Jest, przecież jest portal.
No, jest portal, ale teraz na chwilę nie ma wolności.
Tak, jesteśmy w czynnym wulkanie z grzybami jakimiś.
No.
Ale ja cię dalej prowadzę, dobra? Musimy znaleźć tamten portal, co tam był.
No to gdzie on jest?
Czy...
No właśnie.
No dobra. Ja też nie wiem, gdzie ten...
Może tu jest, chodź.
No może tu.
Cześć, zrobię... Dobra, jestem! Dobra, jestem!
No chodź, chodź.
A gdzie ty jesteś?
Ja tutaj jestem. No Filip! Nie widzisz?
Jestem Pan Jajo!
Panie Jajo, chodź teraz i... Tam jest portal! Tam jest portal!
I nie zapominaj, że mam na imię Pan Jajo!
No, ale tam jest portal, widzisz?
Miałeś nie zapominać, cały czas ci mówiłem.
No.
To jak się nazywam?
Pan Jajo.
No, i nie mów do mnie.
Czekaj. No.
Mów do mnie Pan Jajo.
Tu są grzybki, trzeba po nich skoczyć. Dobra, tu już jest portal, chodź.
A nawet to już byli... Jajko!
No. No nie, czekaj, ja muszę też pójść po jajko. Ja też idę po jajko, Finiu.
A ja mam już wszystkie portale.
No, jajko! No dobra, zjadłem jajko.
Dobra, jaki teraz portal?
Yy, teraz ten, zielony.
Zielony. Dobra, i co tu jest?
Yy, czekaj, chodź!
Nie, nie! Nie, nie! Chodź tu, tu!
No ale pokażę ci, jak ja przejdę tamto parkurzysto. Pokażę ci.
Parkurzysta jesteś.
Pokażę ci, jak ja przejdę tamten kod, dobra? Zobaczysz.
Bo tamten kot, człowieku, to ja ci pokazałem.
No. Ja nie zbieram hajsu, hajs.
Widzimy, ja, widzimy demoniczne jajko w swoim naturalnym środowisku.
Chodź.
Szuka kluczy w tajemniczym lesie. Ja chcę pierwszy.
Już, już ja to zrobiłem.
Dobra, też zrobiłem. Ja też, chodź.
No. Ty też to zrobiłeś?
O, to się otworzyło, chodź.
O, no, otworzyłem.
Czerwony klucz.
Klucz, klucz, klucz. Ja go pierwszy zebram. Ej, tam jest jakaś czapka.
Za późno. No i co? Mam już ją, ty też już ją masz.
No tak.
Dobra, idziemy do drugiego. A w ogóle w drugim tą czapkę można zebrać.
Co?
W tym tą czapkę można zebrać, typie.
No wiem.
Więc ogar.
Da się ją kupić.
No nie. No co ty robisz?
Co?
No wracaj!
Ale no dobra.
No to ty chcesz ze mną nagrywać czy nie, ziomuś?
Ten, no czekaj, gdzie ty jesteś?
Dobra, mam zielony klucz.
Masz tą czapkę?
No. Nie, mam zielony klucz. Czekaj, już idę, jeszcze tylko niebieski.
No. Jeszcze tylko niebieski, no. Ja też idę zebrać zielony klucz.
Ja idę do niebieskiego klucza teraz.
A my mamy jeszcze, a my mamy ciągle trzy klucze, nie?
Nie, nie, bo jeszcze niebieski. A ja nic tu nie widzę, bo to jest za ciemno, kurde.
No, jeszcze niebieski. A ja, no ja też tego nie widzę, ale widzę ciągle hajs.
Ha, hajs widzisz tylko, ne?
No, hajs widzę. Czekaj.
Taki zielony klucz idę.
Nic nie widzę, musi się ekran rozświetlić.
No a ja, a ja siebie nie widzę, bo jestem bardzo czarny.
Dobra, teraz może będę coś... Dobra, widzę więcej teraz.
Co widzisz?
Nic.
Dobra, Finiu, ja muszę iść do...
O dobra, jestem, mam niebieski klucz, super jest, dobra.
Ale czekaj! Nie! A ja nie mam niczego.
Dobra, wracamy, teraz już mogę się ściemnić. Ale nie aż tak, o tak, o. Dobra, wracamy, chodź.
No ale już jestem na spawnie.
Dobra, to wracamy. No ale nie, chodź no.
Gdzie? Do tamtego portalu?
No nie na spawn, nie idź na spawn.
Ale już jestem na spawnie.
No ale wracaj, Jezus.
Do tego portalu.
No a do którego? Boże, nie wychodź. I jak mam na imię?
No. Pan jajko. Ej, czekaj, no bo to są jakieś...
Dobra, chodź.
Tu trzeba to zrobić.
No, czekaj, ja to tworzę. O. Dobra, jesteśmy teraz...
To jest czarne, prawda?
No, to jesteśmy w jakimś portalu teraz dziwnym, psychicznym. O, coiny, moje coiny, czekaj.
Czekaj, to są pieniądze.
Muszę sobie ustawienia.
No bo ja idę tamtą skrzynię zebrać.
O, dobra, teraz lepiej widać.
A wiesz, że tam na górze jest skrzynia?
No nie wiedziałem, wiesz.
Ej!
Menel wszedł jakiś.
Ja to szybko zebrałem to pierwszy.
No a ja chcę zebrać wszystkie coiny ze schodów, dlatego ja bym był pierwszy tak naprawdę.
Ja też zebrałem wszystkie coiny ze schodów.
Zbierzesz.
Ja też zbiorę wszystkie coiny ze schodów.
Ale poczekaj na mnie, nie idź jeszcze na spawn.
No.
<gasps> Skrzynia moja, ja ją odkryłem, nikt inny jej nie ma. Tylko ja mam.
Ale ja pierwszy ją odkryłem.
O, jestem bogaty, dobra.
A wiesz, że ja pierwszy... Do widzenia!
Lecimy! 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 Dominik, nie idź na spawn, panie bombowy. Panie czarne jajko, proszę nie iść.
Ej, no ale zapomniałeś, że ja mam na imię mister Czarne Jajo?
A, mister Czarne Jajo. No dobra, chodź, idziemy, mister Czarne, Czarne, Czarne Jajo. Dobra, gdzie teraz?
Teraz do tego, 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 do niebieskiego. O, to jest śnieżne.
O, dobra.
O,
Sonic!
a tutaj jest takie coś. Tutaj jest. Ja zebrałem tą kulkę. Co to? <laughs> Co ty mi?
Z czego ty się, ziomuś, śmiejesz?
Ej, to jest pęknięcie! Pękniesz ten lód.
Pęknięcie?
Pękniesz ten lód?
No chcę, ale nie mogę. Dobra, wra- a to jest coś jeszcze, ale wracamy już.
Szynobus!
Szynobus.
No, szynobus to taki pociąg, który jedzie bardzo blisko nas.
No dobra, to teraz...
Teraz do tego. Boże.
O, o, duszę się!
Ej, czekaj! Wiem, gdzie my musimy tam iść.
My musimy tam iść. Chodź.
Umarłem. Dobra, chodź, wracamy już.
No nie, no bo tam jeszcze coś jest, chodź.
No nie, nie idziemy tam.
Ale ja tam lubię być.
No nie, ziomuś. Ziomuś, czekaj. Nie, ziomuś. Dobra, nara.
Chodź do mnie!
Gdzie my jesteśmy? Na dnie oceanu, kurde.
No chodź teraz tam. Tam jest hajs!
Ła, spadłem na sam dół.
A wiesz, że tam na dole jest lawa?
A ja spadłem na sam dół. Nic nie widzę.
A ja też spadłem na sam dół.
Nic nie widzę.
O, ty jesteś ze mną.
Może zmienię se, żeby, żeby się widzieć.
A! Nie, ja wpadłem do lawy! Ja wpadłem do lawy, muszę iść znowu do ciebie. Teraz jestem na spawnie, no a muszę iść znowu do ciebie, no bo wpadłem do lawy.
Dobra, idziemy na spawn teraz. Dobra, teraz który portal?
Yy, czekaj, jest... Dobra, ale...
Jestem bogaty. Dobra.
No ja ci pokażę, który.
Teraz który?
Teraz idziemy... Teraz nie możemy do tego. Teraz nie możemy do tego. Do tego, no bo ja tego nie mam.
No dobra, no to które?
Do tego.
Dobra. Gdzie jesteśmy?
My jesteśmy na pustyni.
E, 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 e.
Ej, wiesz, że tam nas... Tam jest czapka!
Włazimy do piramidy.
Czekaj, no bo tam jest czapka.
No chodź do piramidy.
No, tu jest piramida.
No chodź, właź.
No czekaj, tu jest czapka jaka ja chcę zebrać w spokoju tą czapkę.
A spadaj, panie.
Zobacz, jak ładna czapeczka. Zobacz.
Jeszcze jeden odcinek dziś wleci zresztą. Jeszcze jeden dziś wleci. Cat Jumpa.
Finiu.
A, i dziś kota nie było na tym odcinku, kota nie było na początku, bo widzieliście, co się z pierwszym odcinkiem stało.
Finiu?
Był taki, jakbym grał w... Tylko, no czekaj, jestem pan jajo po pierwsze, a po drugie nie skończyłem mówić.
A wiesz, że ja tamtą czapkę zebrałem?
A więc, o, piękna twarz, no piękna.
A wiesz, że ja tą twarz zebrałem?
Mówię, nie przerywaj. Dobra, a więc, co ja chciałem powiedzieć? No. I, i ja na czubku tej piramidy z wami się żegnam. I polecam, żebyście tego nie oglądali lepiej. I w ogóle, y, jeszcze dziś wleci odcinek z Cat Jumpa i tam będzie kod introwy, bo no wiadomo czemu. Więc pa pa, pa pa.
Pa, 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 pa.
Dajcie suba i łapkę, pa pa.